Ej, siemano. Ej, mam robotę dla was. Jedną. Idziecie na robotę. Trzeba jechać do Tatrzańskiego Parku Narodowego, nie? I trzeba kukułki baterie wymieniać. Albo w sowach wymieniać. Albo w misiach baterie.
Ale to chyba nie dzisiaj.
Co? No na poniedziałek.
To chyba nie dzisiaj. Na poniedziałek.
Macie drabinę.
Piszesz się na to.
To ci być źle, nie widzisz jako skoku.
To musi być duża drabina.
No te kukułki tak gdzieś na 3 metrach, 4 są. Na drzewach.
Ja ci tam nie wlezę, ja jeszcze.
Co, ale ja wlezę.
Wleziesz?
No pewnie.
No misie to leżą, nie? Tam pod drzewami gdzieś.
Tak, ja wiem, co to jest. To jest do nawoływania innych zwierząt, tak? No. A czemu nas, kolego, nas filmujesz?
Co?
Czemu nas filmujesz?
No bo tak znajdę was później.
Słuchaj, nas tu znajdzie zawsze.
Ja?
Ja.
A ja nie będę 100% jak się placzył, bo się pije 3 lata za kuku,
No bo nie, on jest chorowity, ale...
nie mogę
Czemu tak skokasz? No po drzewa byś skokał dobrze.
piciu, ale <laughs> tak z kuku.
Nie no dobra, słuchaj. To umawiamy się tak.
Mogę kusić kolego,
Na poniedziałek, tak?
Ja.
Po której?
No tak gdzieś 9:00 bym był.
Tu koło lodowni.
Do Tatrzańskiego Parku zajedziemy koło 12.
Tu koło lodowni.
Ja.
No ja wiem, gdzie jest to trzeba chyba, tak, no.
No. Weźcie jakieś wiadro, nie? Na baterię i drabinę.
Ja nie będę 100%.
Nie?
Ja zgodę.
Drabina większa jest. Będzie tak około 3 metrów.
No, kukułki tak siedzą, nie? No jeszcze dziuple tam ten wysmarować miodem, bo te misie też się tam skrobią czasami do drzewa i chcą miodu. To ja tam wezmę miód tam w beczkach i ten.
No dobra.
I weź jakiś pędzel, nie? Do smarowania tych dziupli miodem.
To od Leszka się weźmie.
No.
On ma takie.
Ja nie wiem, pewnie ci kiedyś. Wiesz, jak ja się czuję.
Dobra, no to ja nie będzie powiedział do kogo innego.
No.
Talenta albo kogo.
No, to wejdziesz koło innego.
No.
No. Ja mogę jechać, czemu nie? A jak tam? No, bo jak już tak, no to... No ale o sprawy finansowe też chodzi, nie?
No jasne, od razu daję, nie?
No. No ile?
Od kukułki 3 złote.
3 złote od kukułki.
No, od sowy piątka. Od misia 7.
Kurwa, proszę, rozsadzą te nasze brązowe misie są kurwa agresywne. <laughs> Oła.
Może być?
Ja ci gadam, że...
Mnie to pasuje. 9:00 w poniedziałek tu koło lodowni. Tu jest na rogu lodownia.
Ja. Ja.
No, koło Brysia.
Ja.
No. Jak on nie będzie w stanie, to biorę albo Talenta, albo Polko.
To się może wziąć i one tam są mocniejsi.
No.
Gorzej jak to poleci w telewizji.
A, to ty.
<laughs> Dobra, jesteśmy ze mną po papierosie i...
Ja.
No tak, no i idziemy.
To trzymajcie się, ja będę tu koło lodowni.
Tak. No, w poniedziałek to cię no.
Wejście wiadro, pędzel i drabina.
Dobra.